Listy obecności stwierdzam, iż stan radny na sam projekt uchwały w sprawie zmiany uchwały nr 3.
Piąta sesja Rady Miasta Malborka przeminęła głównie na dyskusji o sytuacji w MZK. Radni wyraźnie mieli podzielone zdanie na temat proponowanej podwyżki cen biletów.
Tak naprawdę może się okazać, że podniesienie biletu spowoduje to, że w mieście też będziemy musieli więcej dopłacać.
My do tej pory jako spółka nie straciliśmy zbyt wiele czasu i to, o czym rozmawiamy dzisiaj, to zrzucanie odpowiedzialności teraz na mieszkańców, bo to mieszkańcy będą musieli dopłacić do tych biletów, nie jest właśnie wynikiem tego bardzo długiego odkładania wielu decyzji.
Od 2011 roku nie było podwyżki cen biletów. Ktoś na komisji powiedział, stwierdził, że został popełniony błąd, bo można było co roku podwyższać tą cenę o 10 groszy na przykład i nikt by nie odczuł tej drastycznej podwyżki, jaka teraz będzie miała miejsce.
Zauważmy, że najczęściej korzystającymi osobami z komunikacji miejskiej są dzieci jeżdżące do szkoły, osoby starsze i osoby, których często nie stać na samochód.
Podejmując decyzję na temat podwyżki skokowej, dość wysokiej, 20-procentowej, my obciążamy w najwyższej mierze osoby, które i tak powinny być chronione, a nie jeszcze obciążane dodatkowymi kosztami.
Szanowni Państwo radni, uderzmy się w piersi, bo my też przyczyniliśmy się, kiedy firma MZK od wielu lat sugerowała swoje problemy. Czy przekształcenie tej firmy, czy rozwiązanie tej firmy, czy zmiana władzy w tej firmy rozwiąże sytuację?
Żebym za tym zagłosował, to ja bym prosił, żeby to była strategia. Strategia policzona na 5 lat. Wyliczona, bo generalnie to jest kwestia liczb, dodawania i odejmowania, a nie naszych chęci.
I te wizje są dwie. Albo zadanie własne gminy, które nazywa się transport zbiorowy, prowadzi spółka komunalna, albo prowadzi podmiot prywatny. Moja wizja jest taka, żeby przewozy zbiorowe na terenie miasta Malborka prowadziła spółka komunalna. Jeżeli mówimy teraz, że 3 zł jest to uderzenie w społeczeństwo, to zastanówmy się, jakie będą ceny biletów, jeżeli nie będzie spółki komunalnej na liniach, szczególnie na tych liniach mało dochodowych albo właściwie deficytowych.
Uchwała ostatecznie została przyjęta 10 głosami za, 8 przeciw, przy 3 wstrzymujących. Jeżeli wszystkie procedury formalne zostaną zakończone, wyższe ceny biletów wejdą w życie od kwietnia tego roku.
Radni podjęli wszystkie proponowane w dniu dzisiejszym uchwały. W trakcie obrad radni między innymi pytali o kwestie poruszane przez naszą redakcję. Tomasz Klonowski dopytywał o sprawę podwyżek za użytkowanie wieczyste przy ulicy Kościuszki.
W zasadzie była dosyć głośna sprawa medialna, interwencja lokalnych mediów, mowa o lokalach przy ulicy Kościuszki, gdzie nastąpiła podwyżka bodajże do 1500%. I ja otrzymuję tutaj odpowiedź na interpelację, cytuję: Burmistrz miasta Malborka uprzejmie informuje, iż w okresie od czerwca 2018 roku nie dokonano takich zmian.
Burmistrz odpowiedzi ma udzielić na piśmie. Szczegóły tej sprawy znajdą Państwo na naszej stronie internetowej. Radny Adam Ilasz natomiast zwrócił uwagę burmistrzowi na ustalenia naszej redakcji odnośnie oświetlenia ulicy Sikorskiego i de Gaulle'a.
Dowiedzieliśmy się, że pan burmistrz monituje u Zarządu Dróg Wojewódzkich kwestię oświetlenia. Jednakże w artykule, który ukazał się w TV Malbork, twierdzą oni, <clears throat> iż zarządcą oświetlenia nie jest Zarząd Dróg Wojewódzkich, tylko to oświetlenie zostało przekazane w zarząd pana burmistrza.
Droga rzeczywiście jest wojewódzka, natomiast oświetlenie zostało przekazane dla miasta Malborka i w tej chwili już podejmujemy działania, żeby coś z tym oświetleniem zrobić. W tej chwili wiemy, że możemy zwiększyć moc tych opraw, które tam są już założone.
W obradach po raz pierwszy uczestniczył Józef Barnaś, drugi wiceburmistrz powołany przez Marka Charzewskiego.
Myślę, że będzie to dobry transfer do naszego zespołu i przyczyni się do poprawienia jakości wykonywanych inwestycji.
Próbuję wykorzystać to swoje doświadczenie do tego, żeby w mieście, ja nie mówię, że jest źle prowadzone, ale to nigdy nie jest tak dobrze, żeby nie mogło być lepiej. Także myślę, że jestem dobrego zdania, dobrej myśli. Mam nadzieję, że będzie to szło w dobrym kierunku, a dla pana burmistrza będę dobrą pomocą w celu wykonywania jego zadań i tych zadań, które są niezbędne i potrzebne dla miasta.
Konsultował pan swoją decyzję o przyjęciu właśnie tego stanowiska ze swoim środowiskiem politycznym. No jak wiemy, nie do końca zawsze środowisko PO zgadza się z obecnie urzędującym burmistrzem. Czy tutaj jakby też była zgoda, czy nie było żadnych konsultacji z pana strony?
Ja powiem w ten sposób. Akurat tutaj jest to poza polityką. Dostałem propozycję od pana burmistrza jako osoby fizycznej, osoby osobno jako powiedzmy fachowca doświadczonego. Oczywiście ja na ten czas pełnienia funkcji zawiesiłem swoje Członkostwo w Platformie Obywatelskiej, bo wywodzę się z Platformy Obywatelskiej. Oczywiście, czy to się podoba innym osobom i z Platformy, i innym, to nie wiem. Ale ja uważam, że dla dobra miasta trzeba to zrobić. Oczywiście myślę, że dla dobra miasta będę chciał to dla dobra miasta zrobić, a czy to zrobię, to Państwo sami ocenicie.